Czym jest tryb AIMPVP? Jest to tryb przypominający naszą starą kreację Sky Survival. Dla niewtajemniczonych jest to po prostu Skygen, ale trochę inny. Tutaj, zamiast się bić mieczami, spychacie się łapkami w przepaść i strzelacie się łukami. Oprócz tego mamy tu wiele ciekawych przedmiotów, których możemy używać podczas walki. Jednym z przykładów jest unikat życia. Gdy się go użyje, na 10 sekund jest włączane Keep Inventory. Nie traci się przedmiotów. Wbij na AjsCube i ciesz się rozgrywką.